Snajperzy tam.
47 dostał. Za kamieniem.
Samochód. Samochód gdzieś tu przyjechał.
Musimy się cofnąć, strefa idzie do tyłu. 40 dostał ten snajper.
Nasza strefa, chodźcie do strefy.
Tutaj koło nas, tutaj jadą. Tutaj, z tej strony. Będą chcieli odradzać może, nie? Bo nie widać, ile ma HP ten bus, nie? A, leżą, leżą.
Jest.
85 dostał.
Biały, biały.
Biało, na biało, na biało dostał ode mnie. O! Mamy, mam ten, nie, nie, nie podnoś, nie podnoś. Na lewo, na lewo. Ja ją obiłem.
Za drzewem obaj są. Jeden leży.
Jeden leży. Drugi biały jest.
Dobra.
Brawo.
Pięknie, no.
Mamy! No i dzisiaj lobby spoko.